I'm going to talk, I think, just a few minutes, and then we'll open up for ministry time.
Zamierzam mówić tylko przez kilka minut i następnie będziemy usługiwać.
We know more about Jesus, who lived on the earth for 33 and a half years,
Wiemy więcej o Jezusie, który żył na ziemi przez 33,5 roku i właściwie większość wszystkiego, co jest o nim napisane, z wyjątkiem kilku wersetów obejmujących okres 3,5 roku.
and actually most everything that's written about him, with the exception of a few verses covering 3.5 year period of time. So we know more about Jesus, who was on earth for 33 and a half years, than we do about the Holy Spirit, who has been here for 2,000 years.
Więc wiemy więcej o Jezusie, który był na ziemi przez 33,5 roku, niż o Duchu Świętym, który jest tu od 2000 lat.
He's not a cloud.
On nie jest chmurą, nie jest szeptem ani żadną siłą,
He's not a whisper. He's not a force. He's not an energy.
nie jest jakąś energią, jest osobą.
He's a person. The Bible teaches us that by God's word, all things are held together.
Biblia uczy nas, że dzięki Słowu Bożemu wszystko jest spajane razem, wszystko jest trzymane na swoim miejscu.
Everything is held in place. And there's that mysterious glue, if you will, that holds everything together.
I istnieje ten tajemniczy klej, który spaja wszystko razem.
And it really is the Spirit of God that holds everything together.
I tak naprawdę to Duch Boży spaja wszystko, klei wszystko.
The most dominant feature of our being together in this room is actually the presence of God.
Najbardziej dominującą cechą naszego bycia razem w tym pomieszczeniu jest właśnie Boża obecność.
And it's crazy to think that I could live,
I szaleństwem jest pomyśleć, że mógłbym żyć,
this far from the greatest reality on earth and be unaware of it.
wiecie, tak daleko od największej rzeczywistości na ziemi i nie być tego świadomym.
That God himself,
Bóg sam w sobie,
who according to Scripture is described as the Spirit of resurrection, who raised Jesus from the dead.
który według Pisma Świętego jest opisany jako duch zmartwychwstania, który wskrzesił Jezusa z martwych.
So here's a tomb.
Więc tutaj jest grób, mamy ciało Jezusa i Duch Boży przychodzi i Jezus powraca do żywych.
You have the corpse of Jesus, and the Spirit of God comes, and Jesus is alive. He raised Jesus from the dead.
On wskrzesił Jezusa z martwych.
Jesus did not raise himself because he was dead.
Jezus sam siebie nie wskrzesił, ponieważ umarł.
This is in the lifetime of Gideon.
To pochodzi z czasów życia Gedeona.
He is a figure that we're going to point to for just a
To jest postać, na którą będziemy wskazywać przez ten czas.
The Holy Spirit
Duch Święty
doesn't speak of himself.
nie mówi o sobie samym.
He always directs attention to Jesus, to the Father.
Zawsze kieruje uwagę na Jezusa i na Ojca.
But the Father and Jesus talk about the Holy Spirit.
Ale Ojciec i Jezus mówili o Duchu Świętym.
I still don't understand the whole blasphemy of the Holy Spirit.
Nadal nie rozumiem tego całego bluźnierstwa przeciwko Duchowi Świętemu.
It's the worst thing that can happen, the worst thing that a person can do.
To jest najgorsza rzecz, jaka może się przydarzyć. Najgorsza rzecz, jaką może zrobić człowiek.
I don't understand it, but as you hear Jesus talk about it, you can hear the reverence that he has for the Holy Spirit.
Nie rozumiem tego. Bo kiedy słyszysz, jak Jezus mówi o Duchu Świętym, możesz usłyszeć szacunek, jaki ma dla Ducha Świętego.
If you want to know how much God trusts you,
Jeśli chcesz wiedzieć, jak bardzo Bóg ci ufa,
you can figure that out by seeing what he has entrusted to you.
możesz się tego dowiedzieć, widząc, co ci powierzył.
The Holy Spirit has been given to every believer as a down payment,
Duch Święty został dany każdemu wierzącemu jako zadatek, pieczęć.
a seal. A seal protects contents and reveals ownership.
Pieczęć, która chroni zawartość i objawia własność.
So the Holy Spirit is the seal that marks ownership, that you belong to Jesus, and the contents are protected.
Więc Duch Święty jest pieczęcią oznaczającą własność i to, że należysz do Jezusa, a zawartość jest chroniona.
And he's imparted to us the Holy Spirit, who is bigger than the universe, to live inside of you and live inside of me.
On udzielił nam Ducha Świętego, który jest większy niż wszechświat, aby żył w tobie i żył we mnie.
And Ephesians declares
I w liście do Efezjan oświadcza,
that the fullness of him is to fill us.
że Jego pełnia napełnia nas.
His fullness is to fill us. I don't get it. All I know is it's beyond comprehension.
Rozumiem tylko to, że jest to niepojęte.
But here in this story of Gideon, it says in verse 33 of chapter 6, it says, the Midianites, the Amalekites, and people of the east gathered together.
Ale tutaj w historii Gedeona w wersecie 33 rozdziału 6 jest napisane: Wtedy wszyscy Midianici i Amalekici oraz ludzie ze wschodu zebrali się razem, przeprawili się przez Jordan i rozbili obóz w dolinie Izrael.
They crossed over and encamped in the valley of Jezreel. But the Spirit of the Lord came upon Gideon.
Lecz duch Pana ogarnął Gedeona, a on zadał w trąbę i zwołał do siebie dom Abiezera.
Then he blew the trumpet, and the Abiezrites gathered behind him. He sent messengers throughout Manasseh, who gathered behind him.
I wyprawił posłańców do całego pokolenia Manassesa, które zebrało się przy nim.
He also sent messengers to Asher, Zebulun, Naphtali, and they came to meet him.
Wysłał też posłańców do Aszera, do Zebulona i Neftalego i wyruszyli im na spotkanie.
All right, so obviously here there's going to be a war.
Więc oczywiste było to, że to będzie wojna, że powstanie konflikt.
There's going to be a conflict. But there's a phrase that I want you to see, verse 34.
Ale jest tam zdanie, które chcę, żebyście zobaczyli jeszcze raz.
But the Spirit of the Lord came upon Gideon.
Werset 34. Lecz duch Pana ogarnął Gedeona.
Now, this is New King James. Who has New American Standard?
Dobrze, to jest przekład z Biblii, nowej wersji Króla Jakuba.
What does it say?
Kto ma przekład z nowej amerykańskiej Biblii Standardowej?
What does New American Standard say? Somebody tell me.
Co tam jest napisane? Że duch pański przyszedł na Gedeona.
Spirit of the Lord came upon Gideon. What NIV? Anybody have NIV?
Czy ktoś ma nową międzynarodową wersję? Co tam jest napisane?
Yep, what does it say?
Że duch pański zstąpił na niego.
Spirit of the Lord came upon him. Okay, any other translations?
Okej, inne przekłady?
Yes.
Tak? Że duch Pana ubrał się w niego.
Clothed him. Excellent, excellent.
Doskonale.
That's actually more accurate than the other ones.
Właściwie to jest dokładniejsze niż inne tutaj.
Here, the original language says this.
Oryginalny język mówi, że duch Pana ubrał się w Gedeona.
The Spirit of the Lord clothed himself with Gideon. Clothed himself.
Ubrał się.
<clears throat> We think in terms of the Spirit of God coming upon us because we see that throughout Scripture.
Myślimy w kategoriach Ducha Bożego zstępującego na nas, ponieważ widzimy to w całym Piśmie Świętym, że Duch Święty zstąpi na proroków i potem będą prorokować.
The Spirit of God would come upon the prophets and they would prophesy. But in this particular story, Michael Thompson shared this with us, goodness, 28 years ago, I think, 27 years ago.
Ale w tej konkretnej historii Michael Thompson podzielił się z nami tą dobrą rzeczą 28, może 27 lat temu, kiedy powiedział, że kiedy Duch Święty przyszedł i wziął Gedeona, założył go jak rękawiczkę.
The Holy Spirit came to Gideon and put him on like a glove, clothed himself with Gideon.
Ubrał się w Gedeona.
The Holy Spirit longs to reveal Jesus to this world.
Duch Święty pragnie objawić Jezusa temu światu.
He longs to reveal Jesus.
On pragnie objawić Jezusa.
And he wants to do it through surrendered people.
I On chce to zrobić poprzez poddanych ludzi. Poprzez ludzi samowolnych nie może tego uczynić.
Self-willed people can't reveal Jesus. Yielded people can.
Poprzez poddanych ludzi może.
And so he's constantly looking for the surrender, for the yes, as it was in Gideon's case, where he put him on like a glove and demonstrated who God was in the situation.
Dlatego nieustannie szuka poddania się. Szuka tego tak, jak to miało miejsce w przypadku Gedeona. Założył go jak rękawiczkę i pokazał, kim był Bóg w danej sytuacji.
Pastors and teachers and theologians are constantly asking the question, what does it look like to be full of the Holy Spirit?
Pastorzy, nauczyciele i teolodzy nieustannie zadają pytanie, jak to jest być pełnym Ducha Świętego.
And we all probably have our own theological,
I prawdopodobnie każdy z nas ma swoje własne teologiczne, logiczne rzeczy, które najbardziej cenimy, które lubimy widzieć, cuda, moc proroctwa lub cokolwiek innego.
things that we value most, that we like to see, like miracles or power, prophecy, or whatever. Fill in the blanks.
Wypełnijcie puste luki.
But the point is walking full of the Holy Spirit
Ale chodzi o to, że chodzenie w pełni Ducha Świętego to styl życia,
is a lifestyle of valuing a person.
polegający na cenieniu osoby.
It's not about ministry, but it must overflow in ministry.
Nie chodzi o służbę, ale musi się to przepełnić w służbie.
If ministry is the target, then we always have another reason to be full of the Spirit of God, to perform, to produce, instead of just the relationship.
Jeśli służba jest celem, to zawsze mamy inny powód, aby być pełnym Ducha Bożego. Aby wykonywać, tworzyć, zamiast po prostu mieć relację.
And the yieldedness, the surrender to him, will always end up in him doing something extraordinary.
A poddanie się Bogu zawsze zakończy się tym, że zrobi coś niezwykłego.
But when I seek him only so that I might be used,
Ale kiedy szukam Go tylko po to, abym mógł być wykorzystany, to ja zawsze kieruję się mieszanką motywów.
I always have a mixture of motives, part of which is that I would feel much better about life.
I jedną z nich jest to, że poczuję się lepiej, znacznie lepiej w życiu.
Part of which is I look good myself, perhaps respected among peers.
Dobrze będę wyglądać, być może będę szanowany wśród innych ludzi.
When the Holy Spirit works in and through somebody,
Kiedy Duch Święty działa w kimś i przez kogoś, to najwspanialsza rzecz, ponieważ możesz brać udział w tym, na co nie zasłużyłeś.
it's the most wonderful thing because you get to participate in something you're not worthy of. And whenever you receive a gift you're not worthy of, it does him no honor to discard it.
I za każdym razem, kiedy otrzymujesz dar, którego nie jesteś godzien, to zabiera możliwość jego zabrania.
If you're given a gift you're not worthy of, it increases your sense of indebtedness, increases your sense of awareness of his heart, his purpose, his intentions.
Jeśli otrzymasz dar, którego nie jesteś godzien, zwiększa to twoje poczucie zadłużenia, zwiększa twoje poczucie świadomości jego serca, jego celu, jego intencji.
In John chapter 7, and this I think will be the last verse we do for tonight, because I do want to finish early.
W Ewangelii Jana w rozdziale 7, i myślę, że będzie to ostatni werset dziś wieczorem, ponieważ chciałbym skończyć nieco wcześniej.
Go to John 7, and I want you to see this verse here about the Holy Spirit.
Pójdźcie ze mną do Ewangelii Jana, do rozdziału 7. Chciałbym pokazać wam ten werset o Duchu Świętym.
If you received a phone call from a dear friend and there was a crisis,
Jeśli otrzymalibyście telefon od waszego drogiego przyjaciela i
how many of you think you would stir up your own heart of faith to believe for a miracle in that situation?
ilu z was myśli, że pobudziłoby swoje serce do wiary, aby uwierzyć w cud tej danej sytuacji?
And it's important that we know how to do that.
I to jest ważne, abyśmy wiedzieli, jak to zrobić.
It's important that we remove all distractions, because distracted faith is diluted faith.
To jest ważne, abyśmy usunęli wszystkie zakłócenia, ponieważ rozproszona wiara jest osłabiona.
Remove all distractions.
Więc usuwamy wszystkie zakłócenia, rozproszenia, koncentrujemy się na momencie, który Bóg postawił na twojej drodze.
Focus in on the moment that God has brought across your path. What would it be like to exercise that same faith to discover his presence?
Jakby to było przejawić tę samą wiarę, odkrywać Jego obecność?
Not for the outcome of a miracle.
Nie dla wyniku cudu.
And please don't ever stop that.
Oczywiście nigdy nie przestawajcie tego robić.
I'm just trying to illustrate something.
Chciałbym tylko coś zilustrować.
What would it be like to exercise that same sense of exploration, that faith, that confidence in God, just to discover the God who is with us?
Jakby to było wykazywać się tym samym zmysłem eksploracji, tą wiarą, tą ufnością w Boga, tylko po to, aby odkrywać Boga, który jest z nami.
The Holy Spirit is called the helper,
Duch Święty jest nazwany pocieszycielem.
Paraclete, one called alongside to help.
Pocieszyciel, którego wezwano, aby pomóc.
If you were having a rough day and suddenly the Holy Spirit physically manifested himself walking at your side, it might improve your confidence.
Jeśli miałeś ciężki dzień i nagle Duch Święty fizycznie objawił się, idąc u twojego boku, może to zwiększyć twoją pewność siebie.
It might increase your awareness that you're in a divine moment.
To może zwiększyć twoją świadomość, że jesteś w tym boskim momencie. I chociaż jest to zawsze prawdą,
And while that's always true, if you're anything like me, you are seldom aware of it, rarely aware of it,
jeśli jesteś choć troszeczkę podobny do mnie, to jesteś rzadko tego świadomy. Rzadko jesteś tego świadomy.
not aware of the one who's actually resting upon you.
Nie jesteś świadomy tego, kto tak naprawdę na tobie spoczywa.
So what I, years ago, a friend of mine, a pilot friend, was giving me an illustration that really has helped me to understand what do you do when you come into a place like this, and I'll explain.
Więc lata temu mój przyjaciel, pilot, dał mi ilustrację, która naprawdę pomogła mi zrozumieć, co robisz, kiedy przychodzisz do takiego miejsca jak to. I wyjaśnię to tak.
He was telling me about pilots that were to learn
On opowiadał mi o pilotach, którzy musieli nauczyć się latać na tych symulatorach lotu.
in flight simulators.
I latali w symulatorze lotu, a następnie zmieniali im poziom tlenu w tym symulatorze i osiągali taki poziom tlenu, który był niebezpiecznie niski, tak, że pilot mógł zaraz zemdleć.
And they would be flying in a flight simulator, and then they would change the oxygen levels in that flight simulator. And they would get the oxygen levels dangerously low so that a pilot is about to pass out. And what they're trying to do is they're trying to teach the pilot in training to recognize how his body reacts to diminished oxygen levels, because everybody's different.
To, co starali się zrobić, to starali się nauczyć pilota podczas tego szkolenia rozpoznawania tego, jak jego organizm reaguje na obniżony poziom tlenu, ponieważ każdy jest inny. Na przykład
For example, years ago, professional golfer
lata temu zawodowy golfista
Payne Stewart, I think, was killed in his private jet crashed.
Payne Stewart, tak myślę, on zginął w swoim prywatnym odrzutowcu, rozbił się i siły powietrzne, które były w stanie lecieć obok niego, widzieli, że wszyscy w tym odrzutowcu mieli się dobrze.
And there were Air Force planes able to fly right next to him. They could see everybody inside. The plane was fine, but something happened with the oxygen levels.
Ale coś się stało z poziomem tlenu.
They didn't recognize when they were out of oxygen.
Oni tego nie rozpoznali.
They passed out, and they just had to fall the plane to have crashed.
Kiedy zabrakło im tlenu, oni zemdleli i po prostu zaczęli spadać, rozbijając się.
And so the goal is to teach the pilot to recognize this is what your body does when oxygen levels are diminishing.
Więc celem jest to, abyś nauczył pilota rozpoznawania tego, jak reaguje twoje ciało, kiedy zmniejsza ci się poziom tlenu.
So let's just, for example, let's just say I'm a pilot and I learned that when oxygen levels start going low, my right leg just begins to ache, or I start having ringing in my left ear, whatever it might be, because everybody's body reacts different to that shift in environment.
Więc powiedzmy na przykład, po prostu powiedzmy, że ja jestem pilotem i nauczyłem się, że kiedy poziom tlenu spada, moja prawa noga zaczyna mnie boleć albo zaczyna mi dzwonić w lewym uchu. Cokolwiek to może być, ponieważ organizm każdego człowieka reaguje inaczej na tę zmianę środowiska.
So it's wisdom to pay attention to how your body reacts to the change in environment.
Więc to jest ta mądrość, aby zwrócić uwagę na to, jak twoje ciało reaguje na zmianę środowiska.
So what they do is they just slowly, gradually lower the levels, and you have a paper and a pencil, and you're to write down what you're experiencing.
Więc to, co się dzieje, kiedy poziom tlenu stopniowo się obniża, to ty masz kartkę papieru i ołówek i musisz zapisać, czego doświadczasz. I wtedy oczywiście tracisz przytomność, ta kartka jest odłożona, a potem z powrotem ci ją dają i dowiadujesz się, co napisałeś, kiedy już się ockniesz.
And then, of course, right as you pass out, then they put it back up and you find out what you wrote, you know. <clears throat> Sometimes you get in the anointing and don't know it because you're not aware how you react in the presence, in the glory.
Więc czasami masz to namaszczenie i nawet o tym nie wiesz, ponieważ nie jesteś tego świadomy. Nie wiesz, jak ty reagujesz w obecności i chwale Bożej.
You can't have someone that big show up and have nothing happen in you.
Nie możesz mieć kogoś tak wielkiego, który się objawia i nic się w tobie nie dzieje.
And some people are much more in tune to that.
A niektórzy ludzie są na to bardziej nastawieni i nie mam na myśli tego, żeby ich wywyższać lub powalić kogokolwiek innego.
And I don't mean that to elevate them or to put down anyone else. For me, it's still taking a long time for me to learn to recognize his presence, but I do it now better than I did 20 years ago.
Dla mnie to wciąż zajmuje mi dużo czasu. Uczę się rozpoznawać jego obecność, ale to wciąż zajmuje mi dużo czasu.
But just to learn the atmosphere, the change, I can feel it.
Uczę się, aby poznać atmosferę, zmianę, to co czuję.
There's several things that happen to me as the presence of the Lord just begins to increase in the room.
Jest kilka rzeczy, które mi się przydarzają, kiedy obecność Pana zaczyna się pojawiać i uczenie się rozpoznawania tego,
And so learning to recognize that, if I'm worried or anxious or angry or, whatever it might be, I'm not quite so sensitive to what's happening.
kiedy jestem zmartwiony, niespokojny, zły lub cokolwiek innego, sprawi, że nie jestem aż tak wrażliwy na to, co się dzieje.
But if I can come into the clean slate, come in before the Lord, then I begin to discern and pick up what he's doing, what he's saying, what his presence,
Ale jeśli mogę przyjść z takim czystym sercem przed Panem, to zaczynam rozeznawać i wychwycać, co On robi, co mówi, jaka jest Jego obecność. W Ewangelii Łukasza w rozdziale 5 jest napisane, że moc Pana była obecna, aby ich uzdrawiać, co oznacza, że mógł być obecny z innego powodu.
Luke chapter 5 says, and the Lord was present to heal, which implies he could be present for another reason. So what you want to do is you want to learn to recognize, if I can use this, the flavor of his presence to know what he's wanting to do, so you cooperate with it.
Więc to, co chcesz zrobić, to nauczyć się rozpoznawać, jeśli mogę tego użyć, smaku Jego obecności, aby wiedzieć, co chcesz zrobić i z tym współpracujesz.
You learn to recognize over time, oh, the last time I felt like this, healing took place, or a prophecy took place, or we had an altar call, people came to Christ.
Uczysz się rozpoznawać z biegiem czasu. A, ostatni raz czułem się tak, albo to miało miejsce podczas tego uzdrowienia, albo to proroctwo, albo ludzie oddali swoje życie Chrystusowi.
But you learn to recognize. And when you learn to recognize it in here where it's easiest, then you can start recognizing a target
A kiedy nauczysz się to rozpoznawać tutaj, gdzie jest to łatwiejsze, możesz zacząć rozpoznawać to w jakimś celu, w swoim domu.
or in your home.
I realize talking about things like this that are this abstract just invites all the weird people
Zdałem sobie sprawę, że mówienie o pewnych rzeczach, które są abstrakcyjne, po prostu zaprasza wszystkich dziwnych ludzi, aby stali się dziwniejszymi.
to become weirder still. But my hopes is
Ale mam nadzieję,
that a few will get it right.
że kilku to zrozumie.
<laughs> Because what happens is you recognize that God is, as somebody put it this way recently, I heard him say, the God who is everywhere wants to be somewhere.
Ponieważ to, co się dzieje, to kiedy rozpoznajesz, że Bóg jest... Ktoś ostatnio powiedział, że Bóg, który jest wszędzie, chce być gdzieś.
The God who is everywhere wants to be somewhere.
Bóg, który jest wszędzie, chce być gdzieś.
He's determined to be somewhere.
Zdecydowanie, chce być gdzieś szczególnie.
And when you find out that the presence of the Lord, first of all, we know just intellectually, theologically, we know he's everywhere.
A kiedy okazuje się, że obecność Pana, przede wszystkim wiemy, poznajemy Go intelektualnie, wiemy, że jest wszędzie, więc możemy przyjść i powiedzieć, że On tutaj jest.
So we can come in and say, he is here. But there are levels and measures of his presence.
Ale istnieją poziomy i miary Jego obecności.
Don't pay any attention to anyone who just says, well, he's always here.
Nie zwracaj uwagi na nikogo, kto mówi, że On zawsze tutaj jest, bo oni nie zwracają uwagi na te właściwe miary i poziomy.
Because they're not paying attention to measures and levels.
Wielu ludzi powstrzymuje się od boskiego spotkania, ponieważ są usatysfakcjonowani dobrą teologią.
Many people stop short of a divine encounter because they're satisfied with good theology. They're willing to stop at a concept that they know is true, but it's not something they've experienced on an increasing level.
Oni są skłonni zatrzymać się na koncepcji, o której wiedzą, że jest prawdziwa, ale nie doświadczyli tego wzrostu na swojej własnej skórze.
And so remaining childlike is how we grow in this stuff, where we stay on top of the fact that I don't know a lot.
Pozostawanie dziecinnymi i sposób, w jaki dorastamy w tym świecie, gdzie my pozostajemy na szczycie faktu, że nie wiem zbyt wiele.
I know something. I know enough <laughs> to who to follow, but I'm in this steep learning curve, learning to recognize him.
Wiem coś, wiem wystarczająco dużo, aby wiedzieć, za kim podążać, ale jestem na tej stromej krzywej uczenia się rozpoznawać Go, ponieważ jeśli potrafię Go rozpoznawać, to mogę nauczyć się z Nim współpracować, a jeśli nauczę się z Nim współpracować, to ja jestem tym odzieniem Ducha Świętego.
Because if I can recognize him, then I can learn to cooperate with him. And if I learn to cooperate with him, I'm the clothing of the Holy Spirit.
On ubiera mnie jako rękawiczkę i uwielbia Jezusa.
He's put me on like a glove, and he's going to glorify Jesus. All right, let's do this John 7 passage, and we'll wrap this up, all right?
W porządku. Przejdźmy do Ewangelii Jana i złożymy to jakoś w całość.
You all right?
Macie się dobrze?
Yeah? All right.
W porządku, werset 37.
Verse 37, on the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, if anyone thirsts, let him come to me and drink.
A w ostatnim wielkim dniu tego święta Jezus stanął i wołał: jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije.
He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water.
Kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza.
Out of his heart will flow rivers of living water.
Rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza.
But this he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive.
A oto mówił o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
For the Holy Spirit was not yet glorified. Okay, look at this again, verse 38 and 39.
Dobrze, spójrzmy jeszcze raz na werset 38 i 39.
He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water.
Kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać.
But this he spoke concerning the Spirit. The Spirit is the river.
Duch to rzeka. A oto mówił o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego.
This he spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive.
Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified.
Odnośnie Ducha Świętego w naszym życiu i naszym stylu życia to jest, nie chcę powiedzieć mój najbardziej ulubiony werset, ale z pewnością mieści się w tych trzech pierwszych miejscach, ponieważ opisuje i ilustruje coś, co jest dla nas niezwykle ważne, abyśmy to zrozumieli.
Concerning the Holy Spirit and our life and our lifestyle, this is, I don't want to say it's my most favorite verse, but it's certainly within the top two or three, because it describes and illustrates something that's critical for us to know and to understand. Number one, in the kingdom, he said, come to me and drink.
Po pierwsze, w Królestwie On powiedział, przyjdźcie do mnie i pijcie.
A drink becomes a river.
Więc to picie, ten napój staje się rzeką.
He said, come to me and drink.
On powiedział, przyjdźcie do mnie i pijcie.
And a drink becomes a river.
Więc to picie, ten napój staje się rzeką.
You can only give what you've received, but when you receive from him, what you were able to release is much greater than you received.
Możesz dać tylko to, co otrzymujesz, ale kiedy otrzymasz coś od Niego, to, co jesteś w stanie uwolnić, jest o wiele większe niż to, co otrzymałeś.
A river flows from the heart.
Rzeka wypływa z serca.
Now, the Bible tells us
Biblia mówi o tym, że wiara nie pochodzi z umysłu, pochodzi z serca.
that faith doesn't come from the mind, it comes from the heart. So there's this combination thing, the Spirit of God flowing from the heart that yielded.
Więc jest to połączenie Ducha Bożego płynącego z serca, które uległo.
Remember, there's no advancement to the kingdom apart from surrender.
Pamiętajcie, że w Królestwie nie ma postępu poza poddaniem się.
So every bit of surrender, this yieldedness to the Holy Spirit is what enables a river to flow free.
Więc każda cząstka, to oddanie się Duchowi Świętemu umożliwia swobodny przepływ rzeki.
Now, what puzzles me, what fascinates me, I should say, about this particular passage is it says
To, co mnie zastanawia, bardzo fascynuje w tym konkretnym fragmencie jest to, że jest tam napisane, że Duch Święty jest rzeką, kto w Niego wierzy, otrzyma.
the Holy Spirit is the river, whom those believing in him would receive. In the later in John 14, I think it is, it says, the Holy Spirit who is with you will be in you.
A później w Jana 14, myślę, że to tam jest napisane, że Duch Święty, który jest z wami, będzie w was.
So he's prophesying.
Więc On prorokuje.
Jesus is prophesying to his disciples.
Jezus prorokuje swoim uczniom.
So the Holy Spirit who is with you will be in you.
Duch Święty, który jest z wami, będzie w was.
Here he says he spoke of concerning the Spirit, whom those believing in him would receive.
A to mówił o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
The Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified. Here's what gets me. I always looked at the disciples and kind of the messes that they created, and I was thinking they really could have used the Holy Spirit.
To jest to, co mnie zastanawia. Patrzyłem na uczniów i rodzaj bałaganu, który stworzyli. I ja myślałem, że oni naprawdę mogli użyć Ducha Świętego.
Even though Jesus was this far away from them, they really could have used the Holy Spirit living inside of them, because they just got a number of things wrong.
Mimo że Jezus był tak daleko od nich, oni naprawdę mogli użyć Ducha Świętego, który był w nich. Ponieważ po prostu pomylili się w wielu kwestiach.
Unlike us.
W przeciwieństwie do nas, tak.
Yeah. <clears throat> And yet this makes a very fascinating point.
Jednak to sprawia, że to bardzo fascynujący punkt, ponieważ Duch Święty nie został dany, dlatego że Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
The Holy Spirit wasn't given because Jesus wasn't glorified. So there's something about the work of the Holy Spirit in a believer's life and Jesus being glorified.
Więc jest coś w działaniu Ducha Świętego, w życiu wierzącego i w uwielbieniu Jezusa.
There's a connection between the two.
Istnieje związek między tymi dwoma.
Let me describe what I believe it is.
Pozwólcie, że opiszę, co według mnie to było.
If Jesus would have been given to the disciples before Jesus was crucified, the Holy Spirit would have been working in them,
Gdyby Duch Święty został im dany przed ukrzyżowaniem Jezusa, to działałby w nich,
shaping them into the image of the Christ that was headed to the cross and not the one that was glorified.
kształtując ich na obraz Chrystusa zmierzającego na krzyż, a nie tego, który został uwielbiony.
The Holy Spirit's primary function is to make us like Jesus.
Główną funkcją Ducha Świętego jest uczynienie nas podobnych do Jezusa. On mówi, że Duch Święty nie został jeszcze dany, ponieważ Jezus nie był jeszcze uwielbiony, abyśmy wiedzieli, że w Jego śmierci On zmartwychwstał.
Specifically, it says the Holy Spirit was not yet given because Jesus was not yet glorified. So that we know in his death, he was resurrected. He ascended to the right hand of the Father, and he is forever glorified.
Wstąpił po prawicy Ojca i został uwielbiony na wieki.
That resurrected Christ, the one glorified at the right hand of the Father, is the model that the Holy Spirit is working as he works in your life and in mine.
Ten zmartwychwstały Chrystus, uwielbiony po prawicy Ojca, jest modelem, w którym działa Duch Święty, kiedy działa we mnie i w tobie.
He fashions you into the image of the one who is glorified.
On kształtuje cię na obraz tego, który został uwielbiony.
1 John 4:17 says, as he is, so are we in this world.
Pierwszy list Jana 4:17 mówi, że jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie.
Not as he was.
Nie jaki był.
As he is, so are we in this world.
Jaki jest, tacy my jesteśmy na tym świecie.
The primary reason for the enemy to work so hard to keep us distracted
Głównym powodem, dla którego wróg tak ciężko pracuje nad tym, aby nas porozproszyć, jest utrzymanie nas w oderwaniu od naszej tożsamości, która jest otulona uwielbionym Chrystusem.
is to keep us unattached from our identity that is wrapped up in the glorified Christ. Feeding on the inferior,
Żywiąc się tym, co słabsze,
feeding on things that really pull us away from the discovery, not of how wonderful we are, but of the glorious Christ.
karmieniem się rzeczami, które naprawdę odciągają nas od odkrycia. Nie patrzeć tak, jak wspaniali my jesteśmy, ale na chwalebnego Chrystusa, ponieważ każde odkrycie Jego cudu, Jego piękna, Jego znaczenia jest ostatecznie objawieniem tego, co robi w nas.
Because every discovery we have of his wonder, his beauty, his significance is ultimately a revelation of what he's doing in us. The Holy Spirit longs to be not present, because he is present, but to be manifested, discovered, realized, encountered, engaged with on a continuous day-to-day basis for everybody in this room.
Duch Święty pragnie być nieobecny, ponieważ On jest obecny, ale aby był zamanifestowany, odkryty, żebyś był Go świadomy, żebyś Go spotykał, żebyś był połączony z Nim na co dzień. I to dla wszystkich w tym pomieszczeniu.
Amen. Why don't you stand?
Amen. Powstańcie.
<clears throat> One of the prayers that I prayed so many times, countless times over the last about 30 years has been, God, just show me how you move.
Jedna z modlitw, którą modliłem się niezliczoną ilością razy przez ostatnie 30 lat, to Boże, pokaż mi, jak się poruszasz.
I just want to be aware of the shifts, the movements, his workings in the room
Chcę być tylko świadomy tych zmian, tych działań, które zachodzą,
when we're together, obviously in the room, but just in life itself, to have that discern, that sense, the awareness of him.
kiedy jesteśmy razem, oczywiście tutaj, ale tak w samym życiu, żeby mieć tą wnikliwość, poczucie bycia świadomym tego, że to On.
I've had different things happen through the years where he would use little indicators to us, like the pilot, who has a sore right knee.
Przez wiele lat wydarzyły się różne rzeczy w moim życiu, które dawały mi takie małe wskazówki. To tak jak ten pilot, który mógłby mieć obolałe prawe kolano.
But sometimes there'll just be moments where
Ale czasami są po prostu chwile, w których możesz nie czuć nic emocjonalnego, ale masz to fizyczne odczucie, którego nauczyłeś się z czasem.
you may not feel anything emotionally, but you have this physical sensation that you've learned over time is how your body reacts to a change in atmosphere.
I to jest to, jak twoje ciało reaguje na zmianę atmosfery.
I realize that sounds very abstract, but I think it's practical.
Zdaję sobie sprawę, że to zabrzmi trochę abstrakcyjnie.
I think it's practical. I think it's very practical instruction.
To bardzo praktyczna instrukcja, ponieważ w 5 rozdziale listu do Hebrajczyków jest napisane, abyś przez praktykę miał zmysły, które będą wyćwiczone do rozróżniania dobra i zła.
Because Hebrews 5 is having your senses trained to discern good and evil. I have smelled, my wife and I smelled the fragrance of the Lord in our car for about probably a half hour once, and it was actually a fragrance I could taste.
Ja czułem zapach Pana w naszym samochodzie, prawdopodobnie przez pół godziny. Właściwie był zapach, którego mogłem posmakować.
It was like granules of sugar on my tongue.
To było jak granulki cukru na moim języku podczas naszego uwielbienia.
I would smell, we were worshiping, and all of a sudden this fragrance filled the car.
I nagle ten zapach wypełnił samochód.
I didn't say anything to her, she didn't say anything. We didn't want to jinx it, you know.
Nic nie mówiłem i ona też nic nie powiedziała. Nie chcieliśmy, żeby to zniknęło, wiecie.
I didn't know if it was just a personal experience or what, so we just continued just to worship.
Nie wiedziałem, czy było to osobiste doświadczenie, ale po prostu kontynuowaliśmy uwielbienie i nasi chłopcy siedzieli na tylnych siedzeniach zupełnie cicho.
Our two boys Leah wasn't born yet, and they were sitting in the back seat, completely quiet. It's like parting the Red Sea.
To było jak rozstąpienie się Morza Czerwonego.
It's a miracle basically equal to the parting of the Red Sea.
To w zasadzie cud równy rozstąpienie Morza Czerwonego.
They were sitting there completely quiet in the back seat as we were driving from Weaverville to Redding.
Więc oni siedzieli tam zupełnie cicho na tylnym siedzeniu, gdy jechaliśmy z Weaverville do Redding i przez 20-30 minut czuliśmy ten zapach, który wypełniał samochód.
And for 20, 30 minutes, just this fragrance filled the car. And I finally lifted, I said, did you smell that?
Kiedy w końcu ja podniosłem się i powiedziałem, czy ty to czułaś?
She goes, did you smell that?
I ona powiedziała, tak, czy ty też to poczułeś?
We began to compare notes. But there are times where you start,
I zaczęliśmy robić z tego notatki.
I don't want anyone to get weird.
Nie chcę, żeby ktokolwiek poczuł się dziwnie, nie chcę, żeby ktoś wymyślał rzeczy, żeby poczuć się duchowo, ale chcę, żebyśmy byli świadomi, że rzeczy się dzieją i to dzieje się częściej na naszych spotkaniach modlitewnych i ja zdaję sobie z tego sprawę i nie wymaga to wielkiej inteligencji, ekstremalnych darów, wystarczy pragnienie, pragnienie takiego głodu uczenia się, więc połóż rękę na swoim sercu i pomódl się.
I don't want anyone to make stuff up to feel spiritual, but I do want you to be aware stuff happens. More happens in our corporate gatherings than any of us are aware of. And it doesn't take great intelligence. It doesn't take extreme gifting. It just takes a desire. It just takes a desire, a hunger to learn. So put your hand on your heart and just pray. God, teach me. Teach me what you're like.
Boże, naucz mnie, naucz mnie tego, jaki Ty jesteś, jak się poruszasz, jak rozpoznawać Twoją obecność.
Teach me how you move. Teach me how to recognize presence. Teach me how to recognize the shift, the change in atmosphere.
Naucz mnie, jak rozpoznawać zmiany atmosfery.
Teach me how to recognize how I respond to the anointing, physically, emotionally.
Naucz mnie, jak rozpoznawać to, jak ja reaguję na namaszczenie, fizycznie, emocjonalnie.
Some of you will learn to recognize actually God through your emotions, because when he shows up, it affects us in that way.
Niektórzy z was będą rozpoznawać Boga przez swoje emocje, ponieważ kiedy On się pojawia, wpływa to na nas w ten sposób.
That's why the kingdom of God is righteousness, peace, and joy.
Dlatego Królestwo Boże jest sprawiedliwością, pokojem i radością.
So two of them are felt realities.
Dwie z nich są odczuwalną rzeczywistością.
So Lord, we just pray for the school of the Spirit for each one of us now, that more and more we would learn that you put us on like a glove, that you clothe yourself with us.
Panie, po prostu modlimy się o szkołę ducha dla każdego z nas teraz, abyśmy coraz bardziej dowiadywali się, uczyli się, że zakładasz nas jak rękawiczkę, że się w nas ubierasz i chcemy, aby każda część naszego życia była zanurzona w namaszczeniu, w obecności Twojej.
That when every single part of our life to be immersed in the anointing of the presence. We thank you so much, God.
Za co bardzo Ci dziękujemy. Jeżeli jesteś zbudowany wykładami z Kościoła Betel i chciałbyś wspierać finansowo dalsze tłumaczenia, możesz dokonać wpłaty na poniższe konto z dopiskiem Tłumaczenia Betel.